No właśnie, e, czy te insynuacje, że program jest ustawiony, które pojawiły się po ostatnim odcinku, mm, twoim zdaniem mają jakąś, e, no jakieś ziarnko prawdy?
Wiesz co, ja to słyszę chyba co każdą edycję, że jest ustawione, że jest ustalone. No jeżeli ktoś chce w to wierzyć, bo ma teorię spiskową świata, to niech sobie wierzy. Ja, drodzy Państwo, długo jestem w tym programie i naprawdę nie wierzę w tą teorię. Mam kilka punktów, które mi udowadniają cały czas, że to nie jest ustalone. My jako sędziowie naprawdę przyjeżdżamy tu na żywo, na, na program niedzielny. My w ogóle nie wiemy, co tu się dzieje czasami. Nawet o tym, że tańczyli dzisiaj solo, to są specjalnie dla nas informacje w ostatniej chwili, żebyśmy byli tacy, wiesz, na świeżo oglądający. Nasze oceny też każdy z nas odpowiada za swoje oceny, nikt nikomu nic nie mówi, co ma oceniać, jak oceniać i kogo. Także jesteśmy naprawdę sędziami takimi niezależnymi moim zdaniem. Oczywiście, że możemy się mylić, można się z nami nie zgadzać czasami, ale nie wierzę w żadną teorię spiskową ani świata, ani programu Taniec z Gwiazdami.